Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, z uwagi na sytuację, jaka wytworzyła się w Polsce, mam tu na myśli głównie dzień dwudziesty tego miesiąca, marca, protest rolników. Są informacje, że będą, no niestety będą prowokacje i to mnie bardzo martwi. Ale rolnicy wiedzą, co robią, są świadomi. Prosiłem ich, powinni stworzyć stowarzyszenia jako indywidualni rolnicy. Czy to zrobią, czy nie, to jest już mało ważne. Ja im zasugerowałem, warto być jakaś, jako, jako organizacja. No jak będzie, to zobaczymy. W każdym bądź razie no nie będzie za ciekawie. Natomiast my y, jako Urząd Prezydenta chcę też powiedzieć, że mamy aktualnie nową stronę. Zostanie w najbliższych dniach założone Stowarzyszenie i Fundacja dwa R P. Proszę Państwa, jest to nieodzowne z uwagi na to, że sytuacja jest bardzo napięta w Polsce, ale to bardzo, nawet sobie Państwo nie zdajecie sprawy. <clears throat> Prezydent Francji Macron, czyli ten cały trójkąt, <laughs> Niemcy i Polska, jednak przystępujemy do tej wojny. Macron dzisiaj się wyraźnie określił, że no niestety, ale trzeba na tą wojnę pójść. To nie dotyczy tylko suwerenów, tak jak powiedziałem. Suwereni, którzy posiadają dokumenty, że są suwerenami z metryką urodzenia, nie pójdą. Dzisiaj nawet była interwencja z mojej strony. Jeden urząd, to mnie matka poprosiła suwerena, młodego chłopaka, który miał pójść właśnie, w, to się nazywa w Kamasze, po krótkiej rozmowie z odpowiednim urzędem, skąd ten człowiek jest, został wykreślony. Ale proszę Państwa, ja nie mam zamiaru za każdą jedną osobą wydzwaniać i tłumaczyć. Każdy musi wiedzieć sam, co to znaczy suweren, co to jest trzecia R P. Jest to, jest to agencja, można powiedzieć, zarejestrowana w Stanach Zjednoczonych, nie jako Polska, Republika of Poland. Proszę Państwa, tragedia, tragedia. Jeżeli chodzi o ten nowy ład, który będzie wprowadzony w chwili obecnej, Bruksela zaczyna to lekko łagodzić, ale tylko na początku, a później śrubę dokręcą. Nie będzie można chować krowy, kur, czyli drobiu, niczego, żadnych warzyw, nic, żadnych upraw. To wszystko będzie likwidowane, wyrzucane, ponieważ każdy może iść sobie do sklepu kupić, a tutaj ma być ugor. Proszę Państwa, sprawa ziarna z Ukrainy.
No tak się składa akurat, że mamy bardzo dobre informacje. Chodzi o to, że <laughs> mnie to śmiech ogarnia na samą myśl, że rolnicy są tak niepoważni. Kolejne spotkanie będzie z rządem na ten temat. Kolejne spotkanie po to tylko, aby opuścili granice rolnicy polscy, aby tiry ze wszystkim wjeżdżały do Polski z tą trucizną. Szanowni Państwo, truskawki po trzy złote, te, które są, jak się okazało, po zjedzeniu czegoś takiego macie olbrzymi ból wątroby. Nie mogę mówić też o wszystkim, bo i po co to wam wiedzieć. Uważajcie, co kupujecie. To, co jest za grosze, jest nic nie warte, bo to jest trucizna. Ale nie tylko to, bo wiele, wiele innych spraw, które są. Natomiast ja chcę powiedzieć jedno. Wiadomo, w Rosji kolejną kadencję wygrał i jest prezydentem Władimir Putin. Ponad osiemdziesiąt procent narodu go poparło. Ponad. To jest olbrzymia ilość. Tego jeszcze nie było chyba w historii nie tylko Rosji, <clears throat> ale świata. Czyli jest tak popularnym prezydentem, no ale on dba o swój kraj, o naród, jak widzimy. No poza tym, szanowni państwo, jak się okazało, to jest największa potęga militarna na świecie. Nawet nasze media podały swego czasu, ile procent Rosja ma więcej wyposażenia od całego NATO. To jest dwukrotnie. Dwukrotnie. Nie dziwię się, że na Ukrainie Ukraińcy nie mają z czego strzelać, no bo nie ma, nie ma amunicji. Amunicja wszystka, która była robiona, wszystko idzie bezpośrednio do Rosji. Także proszę Państwa, modlę się, żeby nie było wojny, ale niestety wszystko na to wskazuje. I takie słynne powiedzenie Grzegorza Brauna: ratuj się kto może. Właśnie, ratuj się kto może. I kolejną grudą soli znowu jest Potocki z uwagi na dowody metryki. Proszę Państwa, będzie opublikowane na stronie, że one są uznane przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Chyba już nawet jest, albo będzie dzisiaj publikacja tego. Także jeżeli chcecie, to proszę Was o jedno.
Nie chciałbym, żeby się coś takiego stworzyło, mianowicie nie będziemy w stanie wyprodukować tego, bo nie będzie to fizycznie możliwe. Ja wiem, że każdy chce się ratować. Ja współczuję wam, ale nie da się tak dużo produkować tych dowodów czy metryk. Metryki to jest naprawdę bardzo ciężka praca, bo jak Państwo widzicie, jest zupełnie coś innego, ale drukarnie mają też inne zobowiązania i nie mogą tych dowodów nastarczyć, drukować. I tutaj może być, wystąpić problem. Podejrzewam, że ten problem największy wystąpi w przeciągu sześciu miesięcy. Dokładnie nie wiadomo, ale po wyborach Rosja, jak Państwo już chyba wiecie z mediów innych, nie tych naszych krajowych, podjęła decyzję o jednak o rozgromieniu NATO i uderzą. Będzie to tragedia. My musimy zrobić wszystko, aby uniknąć tej zagłady. Uniknąć. Proszę Państwa, musimy to zrobić. Nie możemy liczyć na Warszawę. Musimy starać się przystąpić do Słowacji, do Węgier. Zresztą Węgrzy prawdopodobnie wyjdą z Unii Europejskiej. Na to wszystko wskazuje po ostatnich wypowiedziach premiera Orbana. To samo, co powiedział premier Słowacji i nie tylko on, bo i inni również. Natomiast prezydent Macron twardo idzie w kierunku wojny. Ten człowiek jest bezduszny. On nie kocha swojego narodu. Chce go wybić. Proszę Państwa, to jest wybijanie celowe, świadome narodów Europy. Zobaczcie Państwo. Przypomnę Wam wydarzenia jeszcze z czasów sto lat, sto trzydzieści lat temu. W Stanach Zjednoczonych rząd amerykański płacił za skalp Indianina dwadzieścia pięć dolarów. Tak, proszę Państwa. Dlatego była rzeź. Czy Ameryka jest dobrym partnerem? Ja odpowiem krótko, nie. Pod tymi rządami amerykańskimi nie. Czekajmy, aż dojdzie do władzy Trump, bo to jest jedyne lekarstwo dla Europy. Nie wiadomo, wiadomo, że po wyborach Trump obejmie dopiero urząd w styczniu. Ale nie wiadomo, czy tak będzie. Może objąć w niektórych okolicznościach od razu.
Natomiast w Polsce, no to, tak jak powiedziałem, Andrzej Duda miał dużo szczęścia, że wrócił cały, no ale szkoda tego technika pilota, który, to co wiemy, zginął. Zmarło się biedakowi za to, że tam wykrył coś w tym samolocie. To tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę miłego dnia i do zobaczenia, do usłyszenia.